Cześć, witam Cię wszystkich bardzo serdecznie. Chciałbym Wam zaprezentować rewelacyjną Dacię, jaką jest Dacia Sandero model Stepway. Stepway wyróżnia się tym, że jest to autko bardziej uterenowione, z takimi dodatkami, jak w Audi mamy Allroad, taka troszeczkę Dacia offroadowa, podwyższona, z dodatkami offroadowymi i również z bardzo, bardzo, ale to bardzo ładnej stylizacji. Proszę Państwa, nasza Dacia została wyprodukowana w 10 czy 11 roku. Pierwszą rejestrację mamy w 12, więc to jest bardzo fajne. Jest wyposażona w najlepszy i absolutnie bezawaryjny silnik benzynowy, jednostkę 1.6. I uwaga, mamy tutaj przebieg 70 tysięcy kilometrów, jak najbardziej oryginalny, jak zawsze w naszej firmie, potwierdzony do samego końca. Więc mamy pewność, iż kupujemy autko z oryginalnym przebiegiem i proszę Państwa, co najważniejsze, bezwypadkowe, ponieważ na całym samochodzie mamy fabryczną powłokę, proszę Państwa, lakierniczą. Dobrze, przystąpmy może do oględzin. Przede wszystkim oponki mamy tutaj bardzo ładne, wielosezonowe. Są to fuldy. Już Państwu mówię dokładny rozmiar, jaki mamy tutaj tej oponki. Na pewno jest to 16, dokładnie 195, 55, 16. Przednie tarcze jak nowe, klocka również sporo. Tylne koła oczywiście takie same, jak i proszę Państwa bardzo, ale to bardzo ładne aluminiowe felgi. Tak jak widzicie, proszę Państwa, nasza Dacia naprawdę bardzo ładnie się prezentuje. Bardzo ładny szary kolor. Autko pozbawione jakichkolwiek rys czy wgnieceń. Żaden element nie był powtórnie lakierowany. To jest naprawdę wielki plus tego samochodu. Proszę zobaczyć, jak to autko się prezentuje. Czyściutkie, zadbane. Jeszcze raz powtarzam, 70 tysięcy przebiegu. No i przede wszystkim to jest Dacia. Charakteryzuje się tym, że będziemy mieli naprawdę niskie koszty eksploatacji, a silniczek 1.6 wolnossący jest jednostką absolutnie bezawaryjną. Dobrze, zapraszam. Pokażę Państwu, jak wygląda środek, tapicerka drzwi od strony pasażera. Proszę zwrócić uwagę, jak wygląda fotel również pasażera. Fajnie, że mamy tutaj białą nitką, wszystko obszyte. Naprawdę autko bardzo czyściutkie, jak i również bardzo zadbane. Jak i również fajnie wyposażone, bo możemy wyłączyć poduszkę powietrzną pasażera. Mamy elektryczne szyby, oryginalne radio Blaupunkta z auksikiem, klimatyzację, manualną skrzynię biegów, kierownicę obszytą skórą. Także jak na Dacię, relingi też bardzo fajnie, naprawdę bardzo fajny samochodzik. Miejski crossover, jak i idealne również autko na wypady poza miasto. Autko miało tylko i wyłącznie jednego właściciela.
Doświadczenie tych, od których zaczęliśmy, czyli od żołnierzy podziemia antykomunistycznego.
Naprawdę super, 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 jeszcze raz super stan. Przede wszystkim autko wygląda jak nowe.
Naprawdę z bardzo fajnym, bezawaryjnym silniczkiem. O niskich kosztach eksploatacji, o niskich opłatach, jak i również niskim apetycie na paliwo. Wszystko utrzymane w środku. Bardzo fajnie, autko bardzo czyściutkie, bardzo zadbane. Nic nie jest poniszczone odnośnie środka.
Mieli społeczne poparcie 5% w roku 1945 i 1946.
Fotele, proszę Państwa, są jak nowe i co najważniejsze, proszę bardzo, fotel kierowcy.
To też pokazuje, że przy takim poparciu społecznym swoje rządy można wprowadzać tylko na
70 368
za pomocą
kilometrów, także mamy tutaj, można powiedzieć, nowy samochodzik.
i powinniśmy używać słowa
Z książką serwisową, z wklejeczkami przy silniku.
Na moment
Autko pochodzi z małej miejscowości. Nowy akumulator. Ostatnie badanie również techniczne, ostatnia wymiana oleju, 21.03.19. Tutaj też jakaś informacja z jakiegoś serwisu. Naprawdę bardzo fajny samochodzik. O niskich kosztach eksploatacji, ze świeżym rocznikiem i fajnej, przystępnej cenie. I co najważniejsze, całe w oryginale i z ekstremalnie niskim przebiegiem. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Zapraszam wszystkich do oględzin, jak i do zakupu. Pozdrawiam, cześć.